Nowa jakość na polskim YouTube.
Siemanko, z tej strony Patałachy Pada.
Ja jestem Pat.
A jestem Łach.
I wracamy po bardzo króciutkiej przerwie, można powiedzieć, czteromiesięcznej.
4 miesiące.
Tak, 4 miesiące nas nie było, mam nadzieję, że wszyscy żyją. My tak. I dziś wracamy do was z Alice Madness Returns, bo tylko nie my jesteśmy jedynym powrotem. Haha, tutaj nazwa też jest bardzo ten.
<laughs> Zabawne.
Ale Alice Madness Returns też bardzo długo nie było na Steamie. Zagramy sobie na normalu, <laughs> nie będziemy się ten...
Na normalu.
Alice nie było bardzo długo na Steamie, bo tam EA się pruło o licencję czy coś takiego.
Ale w końcu wróciła, tak jak my wróciliśmy.
Ale w końcu wróciła i kosztowała niecałe 8 zł.
Siemanko, z tej strony Patałachy Pada.
Ale już zrobiliśmy intro.
Nie.
Tak!
Memory is a curse more often than a blessing.
Alice Madness Returns, proszę państwa.
And I will say the
I my też Madness Returns.
No, grałeś w jedynkę?
past must be paid for.
Była jedynka?
Tak.
Before our next session, collect those pills from the High
To chyba grałem tylko w jedynkę.
Serio?
Street chemist.
No.
Tą taką turbo starą na silniku Quake'a.
A nie, to była jedynka, dobra, no.
Tak, to jest sequel.
Czaję.
Wydany chyba tam po 12 latach czy coś takiego.
Ona była turbo trudna, z tego co pamiętam.
No tak, no bo to było na silniku Quake'a, więc to było podobne...
O Boże!
No...
Nie pamiętam już tego.
Serio?
Co jest nie tak?
<laughs> Dobra, to trochę kontekstu, co tu się odpierdala w ogóle.
Znaczy się, jest piękny.
Bo to jest nieoficjalny sequel książek. To jest ta sama Alice, co w książkach.
No tak. No.
Ona sobie była w tym Wonderlandzie, wszystko się fajnie, fajnie ten. Ale powiem ci, jak na grę, która jest 2011 rok.
No.
To fajnie się utrzymała.
No, powiedzmy.
Ło, matko jedyna. W każdym razie, jak cholera, no.
Czułość myszki jest duża.
To jest ta sama Alice, która po przygodach z dwóch części książek, bo były dwie, ludzie kojarzą jedną, były dwie. Jest tu w ogóle...
A ja czytałem im tą jedną.
Tak, no tą, którą każdy czytał.
Czytałem i nawet w oryginale ją czytałem.
Tak? Po angielsku?
Tak.
Kurwa, sztos.
No. Bo kiedyś, jak pracowałem w Niemczech,
No.
miałem jakąś apkę do czytania tych książek.
No, no, no.
A mi się już tam pewno nudziło, bo wszystkie gry obgrałem, jakie miałem i tak dalej.
No, no, no.
No a to było w Niemczech i wtedy nie pamiętam, czy internetu jakoś za bardzo nie mogłem tam mieć, czy coś.
Mm.
I miałem tą apkę i tam oryginalnie była nagrana Alice.
Aha, okej, spoko.
Po angielsku. I mi się tak nudziło, że czytałem to po angielsku. Ale bardzo fajna.
<laughs> No, to mi chyba nawet mówiłeś teraz, jak ten.
A to nie jest książka dla dzieci.
Alice? No nie. I gość, który to napisał, Lewis Carroll, był jednym z podejrzanych wobec Kuby Rozpruwacza. Taki trochę trivi. Ogólnie był creepy.
To ciekawe.
On się w sensie zakochał, podbijał do jakiejś trzynastolatki czy coś takiego, czy nawet młodszej dziewczynki i ta Alice to jest jej jakby odpowiednik, co jest creepy strasznie, więc ogólnie rzecz biorąc, to, że ta gra jest creepy, to jest jedna rzecz, ale ta książka sama w sobie była creepy.
Aha. Mhm.
W każdym razie, po wydarzeniach z tych dwóch książek, Alice wróciła tam do swojego domu i on spłonął.
Nie wiadomo było dlaczego, po prostu spłonął i tyle. I jej po prostu odjebało. I trafiła jakby do tego Wonderlandu tylko w swojej głowie i musiała tam walczyć z Czerwoną Królową.
No tak. To pamiętam.
No i wiadomo, tam takie bardziej horrorowe te klimaty się zrobiły. I to było już 10 lat po tym, jak spłonął jej dom. Ona miała 7 lat wtedy. 10 lat przebywała w psychiatryku?
Sorry, że ci przerwę, ale widziałeś, jak ta gazeta tam na podłodze przed chwilą tak lekko podskoczyła?
Nie.
Kurde, mega to było.
Tak? To potem, no.
No, jak na tak starą grę, no to ciekawe.
Ogólnie rzecz biorąc, no to jest Unreal Engine chyba trójka.
Skrzypek! Panie Skrzypek, co pan grasz?
Boccellini.
Nie znam.
Ja też nie.
Możesz zagrać coś od Kękę.
<laughs> Kiku!
<laughs> Goń go!
O, bo to był taki odpowiednik White Rabbita?
Pewnie musimy za nim iść, tak.
Możliwe całkiem. O, teraz widziałem tę gazetę, no. W każdym razie, no, jej odjebało na 10 lat. Była w tym Wonderlandzie, potem sobie poradziła z tym. No i teraz już jest niby normalnie. Normalna. No.
Jest normalna, tak, słucham cię.
Tak, jest normalna, dalej jest w psychiatryku i teraz wychodziła z zajęć, z terapii po prostu.
<laughs> No tak.
Z tym panem doktorem. No i ona teraz mieszka w takim domu dla psychicznie, że tak powiem, utrudnionych, nie?
Psychicznie utrudnionych.
Dziwnie to zabrzmiało, chciałem to zrobić poprawnie politycznie, <laughs> ale wyszło jeszcze gorzej.
Chciałeś być politycznie. <laughs> Nie no, wiem.
No i jej teraz odwali chyba. No jak wiadomo, ten kot nie istnieje, jej się wydaje.
No ale tak do końca w tej grze chyba nie wiadomo, czy ona serio jest świrnięta, czy to istnieje. Czy wiadomo, że ona jest świrnięta.
No zobaczysz. No ale ty przechodziłeś tą grę?
Kurde, tak, jak ona wyszła. Czyli ile?
No jakoś tak, no 13-14 lat temu.
14 lat temu? 13 lat temu, no.
No i właśnie też mówiłem w intrze, nie wiem, czy w końcu zostanie tu umieszczone. Tej gry bardzo, bardzo, bardzo długo nie było na Steamie dostępnej.
Nie.
W ogóle jej nie było nigdzie dostępnej. Ja już ją kilka lat temu chciałem kupić, ale nie było jej nigdzie w oficjalnej dystrybucji. Uuu.
O, a to pamiętam.
No. I dopiero chyba właśnie tydzień temu mi się pojawiła na Steamie.
Kim on jest?
No, wygląda już, nie pamiętam.
Są szczury?
Tak to wygląda trochę, no.
To jak szczury.
No.
O nie, ludzie szczury.
No, będzie...
Wszyscy mówili, że jestem pierdolnięty, gdy mówiłem, że istnieją.
O, widzicie, ona też jest pierdolnięta i... O.
O.
Stars and garters.
Aha, to jest jeszcze bardziej przerażające. To stara baba z wielkim kinolem.
No, ale uwielbiam ten styl artystyczny tutaj. Tylko ona wygląda w miarę normalnie.
A wszystko jest przerysowane, nie?
Tak, więc...
To jakby też może świadczyć o jakichś problemach psychicznych.
No tak, no.
Że jakby wyolbrzymia, hiperbolizuje te...
No. Tak, inaczej postrzegasz po prostu rzeczywistość, nie? No, a co do tego, że to wróciło na Steama, ogólnie chyba od...
Ten dalej o tym.
Tak, bo od 15 lat, czy chyba od 10 lat krążą plotki, że ma wychodzić sequel.
<laughs> Czekam na to. <laughs> No.
Prawa do całej serii ma EA.
Still a mess.
I to jest problem, bo twórca tej gry, American Mcgee, dobra, o, teraz jest, dobra, trochę exposition, to zamknę mordę.
Rutledge Asylum wasted everyone's time. Dr. Bumby won't do better. Still hauling out Her questions. The fire, her memory. I deserve
A ona podsłuchiwała wszystkiego, tak?
Tak, no.
O, bardzo miło, pani Grandberry.
Mhm.
Who got her a place at Bumbay's?
No, to jest jakaś tam jej opiekunka, powiedzmy, zajmuje się nią czy coś, nie?
Where'd she be without me? On the street, selling her backside. Like some pigeons, though.
Tylko że jak każdy człowiek w tej grze jest po prostu zła.
Stolen the odd pound or two, but what I know is worth more than that. Kept her secret, haven't I? Heard her say, almost died on my account.
Kept her secret, haven't I? No i jakby tutaj cała gra się rozchodzi na to, że jakby wyjaśnienie tego pożaru, nie?
Her asylum is for sale. Cheap. I'm a good sort,
Który spalił jej dom i jej rodzinę.
I rodzinę, tak.
like Fernanda.
I ona, tylko ona przeżyła?
Najgorszy rodzaj pożaru.
Fellow Radcliffe took a stupid rabbit.
No, w sumie tak.
Zaraz po tym, w którym dostajesz hemoroidów.
Money. Her I'd tell the coppers if she didn't make a donation to my She yells,
Jezus Maria. Wytnij to, wytnij to.
Nie.
goes off her head.
<laughs> No, prawa gościu stracił do tego, jest po stronie EA, napisał im chyba 400-stronicową Biblię projektu.
Does she barely remember her name?
Ma cały koncept rozjebany, nie?
No.
On im kilka razy podchodził z tym, mówi, ludzie tego chcą, ja zrobię Kickstartera do tego, macie tutaj całą Biblię, dokumentację wszystkiego, co w tej grze może być, nie? I mu odmówili kilka razy. Do tego stopnia, że się wycofał z developmentu w ogóle gier i teraz prowadzi jakąś firmę czy coś takiego.
No.
I powiedział, że jak EA chce zrobić ten sequel, spoko, on im to da, on im to odstąpi, ale jego już proszę, kurwa, nie ten.
Nie mieszać w to, tak?
Tak, on już ma dość po prostu tego.
To smutne.
I jest bardzo smutne, bo to jest typowo, on sam to wymyślił jeszcze jak pracował w id Software, dlatego to był na silniku Quake'a, nie?
Mhm.
I po prostu sobie ją zrobił i EA go zjadło.
I jej go zjadło.
Dokładnie. No jak to EA? Nawet...
O patrz, drony rządowe.
No dokładnie, to już wtedy były, nie?
To cały żart, no.
The thirst you could photograph.
Nie ufam jej.
No ja tutaj nikomu nie ufam.
Ona pewnie nie istnieje. Ona jest gołębiem. Starym gołębi przebranym. Mówiłem.
No.
<laughs>
<laughs> A teraz ładniej nawet wygląda, powiem ci.
No, to jest twarz, którą można kochać.
No, mniej zmarszczek. Tak.
O nie.
O, i teraz właśnie jest...
Przeniesienie do Wonderlandu?
Tak, właśnie wpada w odmęty własnego umysłu. Lub też Wonderlandu, nie wiadomo. Może to prawda, może nie. To właśnie teraz pytanie, czy ona faktycznie była w tym Wonderlandzie w tych książkach, jeżeli to jest kontynuacja, czy to też było w jej głowie?
Zagwozdka. No właśnie.
No, to jak, bo ja ogólnie nie wiedziałem, że to jest nieoficjalna kontynuacja. Myślałem, że to jest po prostu spin na tym, a to jakby jest oficjalnie, powiedzmy w tym, no oficjalnie, nieoficjalnie, wiesz o co chodzi.
No. No, niby kanon.
Że jakby w lorze tej gry te książki miały miejsce i są prawdziwymi wydarzeniami, nie?
No tak. To już był taki pierwszy jakby...
Fanfic?
Może nie fanfic, ale taki dodawanie takiego smaczku, takiej jakby dodawanie głębi tym postaciom takim bajkowym. To na przykład Joker, nie?
No, można tak powiedzieć, no.
No on też był dość głęboką postacią w W komiksach, ale jakby teraz ten Joker jedynka, który był, no to bardziej jeszcze te aspekty psychologiczne, nie?
No. No. No.
Very upsetting
I to jest takie
Tak, ale też to jest...
journey.
pierwsze jakby próby robienia tego, nie?
That room of press all she's become.
Ja myślę, że był już wcześniej, nie?
Na pewno były, nie?
A propos Jokera,
Ale teraz są takie popularne, o to mi chodziło.
I've landed is somewhat
słyszałeś o Jokerze 2?
Słyszałem, jest straszny gówniany ponoć.
familiar.
Właśnie, znaczy, ja słyszałem teorię, opinię, że to jest po prostu, ten film został zrobiony tylko w jednym celu.
About time, too, Alice.
Żeby Lady Gaga mogła tam zagrać.
Blasted cat.
Nie.
A, Lady Gaga, żeby tam mogła
Don't try to bully me.
Bo nie.
zagrać.
I'm very much on edge.
A.
Bo ogólnie ludzie się za bardzo utożsamiali z Jokerem.
Perfect. When you're not on edge, you're taking up too much space.
Oni odbierali ten film jako, wiesz, taką pochwałę anarchizmu, takie, że we live in a
Aha, okej.
You're no help at all.
society, ha, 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 hu, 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 trzeba wszystkich zamordować i
What do you know I
No to i tak po prostu zignorują teraz tą
ogólnie ten.
I'll frighten myself.
dwójkę.
Tak, i właśnie on, znaczy nie, oni się prują o to, że im zepsuli postać, nie?
Wind is thanks very much. I was hoping to escape from all that.
Że teraz Joker, bo tam nie będę spoilował, ja sobie zespoilowałem dość ważną scenę.
Ja też.
Orleans.
No wiesz, o którą mi, no chyba nawet wiesz, o którą mi chodzi.
<laughs> Ja sobie końcówkę zaspoilowałem. Tak.
Round.
Uwaga, spoiler.
Whiskey.
3,
You
2, 1.
2, 1.
God.
2, 2. Aha, to nie.
Tak, o.
To tego nie wiedziałem. <laughs>
No dobra.
Koniec spoilera. Nie, to ja sobie spoilerowałem zakończenie.
No. No to ja zakończenie, ja wiem tylko to.
Aha, dobra. Jak ty mi zaspoilowałeś, to zaspoiluję tobie.
No i... No dobra, ale powiedziałeś, że wiesz, o co chodzi, więc...
Nie no, żartuję.
No, ale nie, no ładna ta gra jest dalej.
Nie no, spoko, no.
Bo jakby tutaj fajnie się ten styl utrzymuje, nie?
Oh, Alice, I swear, you can jump so well.
Ui.
Tak bardziej kolorowe jest w tym świecie teraz, nie?
Tak, tak, tak. No i może...
Ale do czasu.
No właśnie.
A to są chyba jakieś rzeki z krwi? Jak dobrze pamiętam?
Dużo tu się odpierdala, nie? Bo tu jest jeszcze taki właśnie przyjemny ten Wonder, ale ta kamera mnie irytuje strasznie, nie? Trzeba tego pada ogarnąć na następny raz, bo to jest dramat jakiś.
O, to jest Alice. Ona płacze.
No i jej smutno właśnie.
Ej, chciałbym mieć wodospad ze swoją podobizną.
Tak? Ja bym się czuł trochę creepy. O, Jezus Maria, ten platformik tutaj to jest...
Nie, no czemu? O, co to za dziecko?
A, ja mogę... Aha, dobra, zapomniałem o tym, że ona ma taki no, właśnie.
Może glajdować. Motylek.
No, właśnie nie wiem, wydawało mi się...
Kom, kom, malejne.
<laughs> A słyszałeś, że ten gość już nie żyje, nie?
Wielu ludzi nie żyje już.
Ale ten wokalista miał chyba 40 parę lat.
No dobra, w sumie to bardzo mnie to jebie, nie?
No, domyślam się. Ale gościu ze Smash Mouth też nie żyje.
O, to już mi trochę przykro, bo on w Shreku brał udział, więc...
Tak, bo ogólnie rzecz biorąc był mocnym alkoholikiem i mu wątroba nie wysiadła.
Tak wiele gwiazd.
No, ale to było, ja widziałem jeszcze nagrania z poprzedniego, chyba kilka dni przed jego śmiercią.
Co to jest po lewej? Ej, co to było po lewej?
Zaraz, czekaj, co?
A, dobrze spadły teraz.
No i... Aj, karamba.
Jest ciekaw, co tam jest na tej skale. Co to jest?
O, patrz, teraz... To?
Ślimak!
Ślimak, ślimak, pokaż rogi.
Jaki fajny.
No, a teraz nie mamy czym do niego strzelić. A fuck, Jezus Maria.
Ej, czy jakby ślimaki były wielkości takie jak w tej grze?
Są takie przecież chyba.
Takie wielkie, gdzie są takie wielkie ślimaki? Gdzie byliśmy?
Nie wiem, w Amazonii albo w Australii oni tam wszystko mają po prostu okropnie, no.
No w Australii. No okej, uznaję honor, w Australii mogą być.
Nawet nie muszę tego sprawdzać, nie?
Patrz, on idzie w górę i w dół, jaki głupi ślimak.
W ogóle ty masz problem z platformerami, nie?
No. Czemu?
Bo średnio ci idą, nie chcę nic mówić, ale...
Bo kurwa, zawsze gram na padzie, nie? A tutaj ta kamera po prostu świruje bardziej niż ja po alkoholu, więc...
From that table
<laughs>
<laughs>
again, Alice. I'll expire.
Spoiler alert.
Kurwa, mam problem z platformerami. Ja gram tylko i wyłącznie platformery, stary.
Times my girl.
No właśnie chciałem powiedzieć, że jak na kogoś, kto gra tylko w platformery.
No tak, ale gram na padzie, nie? Teraz właśnie na Switchu, no to też gram w sumie w platformerki tylko.
O, tam jest jakiś zamek, zbierz zamek.
Wiem, no już trzeci taki zbieram, stary.
A tu jest... Ej, to można wejść?
Is merely
Tak, ale trzeba się zmniejszyć, a jeszcze nie mamy tego skilla.
A to potem jest, nie? No.
Tak. Bo oczywiście tutaj się pojawiają te wszystkie wątki z...
Najbardziej pamiętam z tej gry z jakiegoś powodu tą walkę gdzieś z tym kucharzem? Tam jest pieprz i sól?
Aha, wiem, o kogo chodzi. Tak. Potem się dostaje to jako broń, młynek do pieprzu.
No, potem jest ten.
Jako taki minigun, no.
Średnio to pamiętam ogólnie, o co w tym chodziło, ale mam takie przebłyski jakieś, nie?
Done this road before. When things in small packages.
Które mi zapadły w pamięć.
No.
O, Cheshire Cat.
Though lacking a bathing costume, a plunge in that pool is in order.
No, on jest świetny.
W filmie też był spoko, nie?
Zależy w którym filmie, w tym animowanym mówisz?
Kurde.
Czy chodzi ci o ten z Johnnym Deppem?
Nie, ten z Johnny Deppem.
God, I'm shrinking in
W sumie grał go Johnny... Nie, Johnny Depp był Mad Hatterem.
Tak, masz materiał.
A to nawet nie pamiętam, kto tam go grał. Ostatnio oglądałem z dubbingiem, to wiesz, jak to jest tak, wiesz, gdzieś tam leciało w telewizji w tle, że tak powiem.
Upside is that by smaller, you can see things that are nearly invisible.
Ale a propos telewizji.
Your bigger self.
Kurwa, awantura o kasę.
Ah, I can take the fight.
Awantura o kasę.
Stary, jaka to jest beka, nie? Jakie tam są, kurwa, emocje.
Jak żeśmy się ostatnio pokłócili o kasę.
<laughs> Nie no, bo wiesz, co to jest awantura o kasę, nie?
No kojarzę, jak żółci 1000, no.
No, żółci 1000. Tak, ogólnie polega to na tym, tak.
A zieloni 500.
I moim zdaniem tak.
O, już możesz się zmniejszać.
I fajnie by było, jakby powracały trochę te takie stare programy telewizyjne, nie?
Czemu?
Co?
Czemu?
No po pierwsze nostalgia, po drugie, o widzisz, teraz widzę w ultrafiolecie, nie? Jakbym poszedł na rave party do Energy, to w ogóle. Wiesz, po pierwsze nostalgia, po drugie przyjemnie się to ogląda, po prostu.
No. I to fajne, bo...
Teraz mega zajebiste, nie? Miałem taką bekę z tego, a i takie emocje, tam ci ludzie są tak popierdoleni, w sensie, wiesz, tak...
Ale od hajsu odpierdala, nie? Oni są pewnie normalni na co dzień.
Być może, być może. Ale najśmieszniejsze jest to, że tam jest zawsze ta ekipa mistrzów, nie? Czyli zwycięzcy poprzedniego odcinka.
Tak.
I oni tam byli po 20 kurwa latach.
Wow!
No, <laughs> wrócili po 20...
To jest mega, no.
Chyba nie wszyscy, tam chyba jeden wyglądał za młodo na to, ale...
Ej. Ale to bardzo fajne. Bardzo fajny koncept, no.
No. I potem tak gadaliśmy o tym, bo tam wiesz, no wygrywasz ten hajs.
Te ślimaki są jeszcze większe.
O, żeż fuck me.
Możesz go dotknąć.
Nawet jakbym mógł, to wolę nie.
Ej, obok ciebie był jeden.
Oh, fuck. Dobra, tu sobie wejdziemy. Mam nadzieję, że to jest...
No, ale ogólnie, tak jak wracając do tego, że tam pojebani ludzie są, to ja mam wrażenie, że do tych teleturniejów, żeby się dostać, to musisz być trochę pojebany.
No. Oczywiście, że tak. No biorą cię z castingu, no właśnie dlatego, żebyś, wiesz, zrobił rozrywkę, nie? Musisz być nieprzewidywalny, nie możesz być spokojny i ogarnięty, nie?
Nie?
No nie.
A wziąłeś to?
A wiesz, dlaczego zbiera się tu zęby?
Nie.
Bo zęby to jest sygnał, znaczy według Freuda, Wypadające zęby, ogólnie symbolika zębów to jest brak pewności siebie, nie?
A no tak, no czytałem kiedyś. A, no tak.
Dlatego tu zbierasz zęby.
To czytałem kiedyś, no śniło mi się.
Tutaj też Tak? Śnił ci się Freud mówiący o zębach.
No. Tak.
To jest niepewność wobec tego, co mówił Freud.
I dokładnie to samo mówił, co teraz ty mówisz. Wow! Mam déjà vu.
Incepcja! O, dobra. Jej! Ślizgawka.
Wow! Yeah!
Prawie jak w Mario 64.
I co, za te zęby się coś kupowało?
Upgrade'y chyba się dostaje. Z tego, co pamiętam. Tak, mi się coś... Złoty ząb!
Złoty ząb! To jest od tego...
Byli tu Włosi.
Czemu Włosi?
No <laughs> nie wiem, mi się kojarzą Włosi, tacy mafiozi.
Aha.
Z Tony Soprano.
Nie no, bo mi się kojarzy z tym, z Kimś sam w domu, nie? Syn miał tego złego zęba.
Aha, no, no, no. No w sumie Joe Pesci, nie?
No Joe Pesci.
No to też mafiozi.
Który grał w Chłopakach z Krainy, pewnie dlatego ci się kojarzy.
No właśnie. Prawdopodobnie tak, no. <laughs> Dziękuję za potwierdzenie moich w ogóle spostrzeżeń, nie?
Freud by coś powiedział na ten temat, ale najpierw muszę iść spać.
Tak, no, że na przykład zęby po prostu ci się śnią.
Keen and always ready for service.
O, wreszcie dostanę nóż.
Broń.
No.
Broń. W końcu będzie się coś działo, bo już nie zostało wiele.
O, ciup. No dobra, no to przynajmniej będziemy mieli jakąś walkę w odcinku.
I've not come back here looking for a fight.
Really? That's a pity. One's certainly looking for you.
No, ona jest bardzo, że tak powiem, niechętna do bycia tutaj, nie?
Chętna?
No, ona nie chce tu być, nie? No bo chciała, bo to jest dla niej też jakby, wiesz, sygnał tego, że jej odjebało. No i chciałaby wrócić do ten, ale ma na tyle triggerów po prostu w życiu osobistym, że no, to jest, wiesz, taki, powiedzmy safe place.
Mhm.
Ale bardzo nie safe.
No rozumiem. Okej, jakby rozumiem.
To jest place.
Jej mózg mógłby wymyślić coś lepszego, ale nie wymyślił.
Tak, dokładnie tak.
To zupełnie jak mój mózg.
A, <laughs> Freud coś na ten temat powiedział.
Ale jeszcze nie poszedłem spać.
No właśnie. Chyba że.
O?
<laughs> A, to jest taki dodge.
Flight or flight implies a permanent choice, but flight often just means putting off the fight to another day.
Dash. Co to jest C?
Choose your battles wisely, Alice.
Aha, fajnie.
No. <laughs> Tutaj mogłaś coś zebrać. O, już zebrałaś?
<laughs> Nieważne.
Tutaj mogłaś coś zebrać.
To jest leniwe programowanie.
Tak.
Oni po prostu...
Ale właśnie, znaczy leniwe programowanie to jest standard. Ostatnio grałem sobie w Darksiders, nie?
No.
Kupiłem sobie to na Switchu. A, by the way, gdyby ktoś nie wiedział, to działamy też na TikToku, wrzucamy shitposty. No stary, pato. Moonscars. Kojarzysz? Bo ja nie, kupiłem na Allegro w ciemno. 100 zł, ale gra jest chujowa. I na YouTube'a shorty. Więc właśnie a propos Darksiders, tam jest moja profesjonalna recenzja opakowania z Darksiders. Sama gra jest okej, ale właśnie tam przyszło mi coś, kurwa, do głowy, co by było bardzo proste do zrobienia.
No.
O Jezus Maria, zapomniałem o nich.
O, pamiętam o nich.
No, wiesz, masz przykładowo sytuację, że gra cię uczy double jumpa.
No tak, jest taka sytuacja.
Standard. Co za problem, żeby po prostu ogarnąć trigger, że jeżeli gracz się skapnie wcześniej i zrobi ten double jump, to mu już kurwa tego tutoriala nie pokazuj.
No tak, no.
I jakby ja się z tym w życiu nie spotkałem chyba.
Ale że tak tam jest, czy...
Właśnie tak tam nie jest. I to mi przyszło do głowy tak jakby zrobiłem dosłownie 3 sekundy temu ten double jump.
Tak tam nie jest.
To nie jest No, to nie jest problem, żeby po prostu, wiesz, okej, dobra, zrobił double jump.
No, dużo indyków tak ma. Dobra, ale pytanie, czy on pokazuje ci tylko w tym określonym momencie, to jak zrobić...
Tak.
Aha, okej.
Tak.
Bo niektóre gry specjalnie powtarzają teraz, tutaj masz to, na tym guziku masz to, nie?
Wiem, o co ci chodzi.
Że jak wracasz po czasie do gry.
No, ale Darksiders to też jest gra tam, nie wiem, kiedy to wyszło? 2013? Może nawet wcześniej, to było chyba PlayStation 3.
A nie. PlayStation?
PlayStation.
PlayStation.
Is simple and
Patałachy pada, polecają swoją własną konsolę.
<laughs>
PlayStation.
PlayStation.
memories must be stored.
PlayStation. It's not in the game.
No coś.
Unproductive ones must be
<laughs> EA, kurwa, nie.
No wiem, specjalnie to pojebałem.
PlayStation to jest Video Games.
Video Games Club.
O, widzisz, właśnie, kurwa, robiłem ten float już 7 razy, nie? Co za problem, żeby to się już skapnęło, że już to ogarniam. No, wow.
No to kilka dodatkowych linii kodu, więc jakby...
No tak, no jak ktoś robi spaghetti code, no to to może być faktycznie problematyczne.
No nie no, ale szkoda czasu na to.
Ale kurwa, mnie to nie obchodzi.
Co z tego jest złego, że ci pokażę to drugi raz? Ja czasami ci pokazuję kilkanaście razy, jak coś zrobić i dalej nie czaisz potem po czasie.
No wkurwia mnie to. Ja?
No.
Ej, sorry, ale jeżeli ktoś ogląda nasze gameplaye, to wie doskonale, że to działa w drugą stronę. Ja się proszę o tutoriale.
<laughs> A propos,
Teraz przebitka, kurwa, z tego z milenia.
chcecie zobaczyć, jak Pat gra w Milenia?
<laughs> Ej, a w ogóle Cywilizacja szóstka będzie na Netflixie.
Co?
Tak?
<laughs>
<laughs> Brzmi to absurdalnie, ale Netflix ma gierki, nie?
No ma gierki.
Cywilizacja 6 ma wejść.
I normalnie będziesz mógł na telefonie grać i tak dalej.
Ze wszystkimi dodatkami. Tak, tak. W ramach subskrypcji ze wszystkimi, kurwa, dodatkami, stary.
Zajebiście. Zajebiście.
Wydaje mi się, że to robią, wiesz, w oczekiwaniu na premierę siódemki, bo już jest zapowiedziana, to żeby zgarnąć jak najwięcej, wiesz, nowych ludzi, którzy mogli nigdy nie grać, nie?
Ja to wiem, no.
Bo ja na przykład w Cywilizację nie grałem, ale na telefonie czemu, kurwa, nie? Co może pogram.
Ej, super, no, naprawdę.
No. Spoko opcja. Ja się dowiedziałem.
O, jest kucharz.
Tak, to jest kucharka, to jest Duchess.
Pamiętam go. Kucharka, no.
Hrabina, czy jakie tam było.
O.
Najbardziej pamiętam z tej gry tą walkę z tym kucharzem? Tak. Potem się dostaje to jako broń. Młynek dopiero. No.
O Jezu.
O, żeż ty pido.
You maybe.
Nienawidzę jej.
Serio?
No.
Yes, well, you taught me manners.
Nie, ona
No widzisz, nie.
My taste for women.
no ale właśnie ona jest, no w poprzedniej części była zła, trzeba jej było wysadzić głowę
Strictly a coarse diet for me. Everything's better with
Mhm.
i ona teraz już nie chce być.
don't you agree? Of course
I nie chce czasem.
A, bo nie chcę mieć znowu wysadzonej głowy.
you do. Now, there are pig snouts scattered about.
Prawdopodobnie tak. No ogólnie rzecz biorąc,
To jest jakiś argument.
Burn a few behind the house.
strach przed konsekwencjami to jest bardzo silna, że tak powiem, pobudka, nie?
Can you fetch them for me? But take care for the pests that block your way. Pepper them up if they do.
O, i są świńskie ryjki.
No.
Spice. And you're just the dish. Go.
Jezu, te ryjki mnie tak irytowały.
O, i młynek!
Season them for me. You'll find that grinder serviceable.
<laughs> Nie wiem, tak zareagować na to, wiesz, to
No.
Your own big parts.
Ona ma podkowę.
Tak.
To jest symbol szczęścia, tak?
Matter of priorities. I lost our skin as protection from the disgusting creatures
No chyba tak, no. Ale odwrócona musi być do góry nogami.
A, dlatego jest taka pojebana.
who
No głupia, nie wie, że to trzeba odwrócić te.
All you have to do is listen to the oink,
Tego nikt nie powiedział te.
Czy Alice jest głupia, czy co?
then shoot the snout.
<laughs> Taki tam czy ona jest głupia.
You I certainly will.
Ej, tak, robisz to, robisz to. Oła.
I taki 4-godzinny esej na temat tego, że Alice jest głupia. Nie to, że pierdolnięta, czy ma problemy psychiczne, tylko że jest po prostu tępa.
Jest to głupia. No.
60 IQ. Taki po prostu ten czerwony, no, dobra.
Był tak. O nie. Dobra,
O, i teraz to mamy.
Minigun.
No, i on się nagrzewa.
Miniguna najlepiej zrobił GTA Vice City. Zmień moje zdanie.
Mhm. No nie, nie zmienię. Jakby to jest...
Jakoś, z jakiegoś powodu tam to było mega przyjemne, nie?
Aha, no. W ogóle tamte bronie były po prostu tak absurdalnie arcade'owe, nie? Ja uwielbiałem biegać z kataną w Vice City.
No. No.
Była genialna.
Ale to w ogóle, że było ich tak dużo, nie? Młotek, śrubokręt.
Mhm.
Po co? Po co jakby, nie?
No właśnie, żebyś miał tym bardziej bekę. I dlatego w sumie no ja uwielbiam Vice City do tej pory, nie?
Ja też, to jest, no moim zdaniem to jest jedna z lepszych części.
Z tych, wiesz, tej oryginalnej trylogii, nazwijmy to, nie licząc oryginalnej dwójki, no to Vice City moim zdaniem jest najlepsze, nie?
Moim zdaniem też. I wiem, że wielu ludzi z nami się nie zgodzi, bo San Andreas, nie?
No. Ja też, bo wszyscy powiedzą San Andreas. Tak.
Bo
Bo ja rozumiem, tam jest dużo możliwości, fabuła też jest świetna, klimat jest super, ale kurwa, Vice City to było też przeskoczenie z GTA 3, nie?
jest fajne, no. Klimat.
Wiesz, o co chodzi.
Tak, no.
Bo GTA 3 samo w sobie też tak zrobiło po prostu, to się da zrobić w 3D?
No.
I tak wiesz, dać te możliwości po prostu, które dwójka dawała i tak dalej, no to szacun. Ale Vice City to dopracowało i moim zdaniem żadne GTA nie zrobiło tego lepiej.
Idealnie to dopracowało. Tak. Vice City miało klimat, miało świetną fabułę i nie było za długie.
Świetną fabułę.
Właśnie to mega cenię, bo San Andreas jest za długie i ma za dużo wypychaczy.
Tak.
Nienawidzę wypychaczy w grach.
W Vice City jedna rzecz mi się nie podobała.
Tak? Misja z helikopterem.
Ale...
<laughs> O, one ci gryzą.
A, nie, to wiadomo, nie? No to...
<laughs> Co ci się nie podobało?
Dobra, chodź na noże, że trzeba było, bo tego nie ogarnąłem też dzieciaka po prostu, <laughs> dopiero chyba kilka lat później się skapnąłem, że żeby zrobić progres, to musisz kupić jakieś tamte...
No. Tak, ta końcówka była rzeczywiście dziwna.
Tak, no bo trzeba to po prostu było trochę pogrindować, nie? Bo jak...
Jakby gra dobrze tego nie wytłumaczyła sama sobie.
Tak, znaczy inaczej, ja wtedy nie mówiłem po angielsku, więc nie wiedziałem, co się dzieje.
Albo tak, no.
No w Vice City się grało za dzieciaka tak, że wchodziłeś do misji, mijałeś cutscenkę i nagle miałeś miniguna w ręce.
No i już super, super.
I ci pokazuje mapa, że masz gdzieś jechać. Mówisz, no to jadę, kurwa, nie? No.
No to jadę, kurwa. <laughs>
No tak to wyglądało, nie? Nie wiesz dlaczego, ale jedziesz. A.
Okej, myślę, że z tym miłym akcentem zakończymy ten odcinek.
Tak. I także mamy nadzieję, że wam się podobał powrót i Alice, i nasz, i w ogóle wszystkich. Także, czy masz jeszcze coś do dodania?
Oczywiście, że mam. Mam nadzieję, że wam się podobał powrót nasz i Alice.
To dodaj. <laughs> No, także
<laughs> Nie, było spoko. Widzimy się w przyszłości.
tak, w następnym odcinku już nie będzie takiej długiej przerwy, przynajmniej teraz.
Chyba.
Następny odcinek powinien wpaść w miarę szybko.
<laughs>
Także zobaczymy się następnym razem. Dziękujemy za oglądanie i pozdrówcie mamę.
Strzała.
A, w sumie tak.
No. Tu.